No witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym weekendowym GeoGuessrze na kanale. Bez pojedynków, bez pojedynków. No nie znalazłem nikogo, kto by chciał się ze mną pojedynkować, a pojedynków takich tradycyjnych, nazwijmy to, no nie za bardzo jednak chciałbym robić. Witam. Jeden z ostatnich GeoGuessrów serii Daily na kanale, tak w ogóle. Zobaczę, co będzie w przyszłym tygodniu, czy znowuż to będzie seria GeoGuessrowa, czy będzie to może coś innego. No i co się patrzysz w tą kamerę, no? Lepiej powiedz mi, gdzie jesteśmy, gdzie my możemy być? W jakimś kraju jesteśmy. No niestety dzisiaj przywitał nas tracker, także no słabiutko. Znaczy wygląda to dość turystyczne miejsce, dość popularne, czyli... Ale co my możemy? Możemy określić, że jesteśmy na półkuli północnej, no to już coś. No i to sprawia, że tych plaż właśnie takich ładnych z palmami, no to do półkuli północnej mamy dość dużo. A i czy język będziemy w stanie znaleźć tutaj? No może być ciężko. Może coś ktoś będzie miał na koszulce jakieś, ale chociaż pewnie to będzie jakiś angielski napis i to będzie przypałowe. Ale gdzieś zmierzamy do wyjścia. Może się uda. W ogóle plaża, nie? Jest listopad. Wakacjami atakują. O, coś tu jest? Danger, okej. Nie ten, nie dajwować. Nie, pod turet nie wskakiwać w lidze jak coś. Mamy angielski, mamy takie nowoczesnego stylu budynki. Można by tak to powiedzieć. Bardzo w ogóle ciekawy tracker. Kto go wpuścił tutaj? I po co? No to dalej idzie, patrz. Co ja bym tu chciał? Czy USA bym tu chciał kliknąć może? Jak wy ludzie wyglądacie, no tak turystycznie, nie? Ziomek nie był zacenzurowany, o to śmiesznie w sumie. No ale idzie, tej plaży już 2 minuty idę, nie? Dobra, nie chcesz z niej wyjść? O. O, tu coś jest. Umbrella, chain. AMPM, no to jest USA jak nic, nie? Tylko teraz które? Który brzeg? Kalifornia. Dajmy tutaj. Były to wyspy Honolulu, czyli w sumie Stany, no kraj bym powiedział, że mam dobry, nie? Ale jednak tutaj, jednak wyspy, no po plaży to ciężko poznać, nie? Coś to za plaża była. Wikiki, Wikaki. Amerykańska plaża, no zgadzałoby się, nie? No w końcu Honolulu, nie? A co tutaj? Co tutaj? Dla odmiany jesteśmy na lądzie. I to takim mało ciekawym, tam widziałem tabliczkę, to może tam coś... Mam nadzieję, że będzie pisało w języku, to jestem w stanie rozczytać. I co my tu mamy? Oj, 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 oj. Bardzo... Z Sri Lanką mi to wygląda. Tokio super. Tokio jest super. Dziękuję za informację, że Tokio jest super. Gdzie może być super Tokio i... Raczej Kambodża nie, raczej wygląda mi to troszeczkę inne te litery.
Też jesteśmy dość takim gąszczu takim jesteśmy. Na cienkiej drodze. Taki język, super Tokio i w ogóle. O, a co tutaj? Ho, ho, ho. Animal Clinic. Nie, to wygląda jak naprawdę losowy język. No to ja bym tu Sri Lankę kliknął po prostu, nie? Takie bardzo losowe te zawijasy, nie? Tak, w nic się to nie układa. Ciekawego. Nie. No i elegancka Sri Lanka spikowana. No i to ja rozumiem. Takie rozpoznawanie w GeoGuessrze można YouTube'ka wstawiać, jak się wie, gdzie się jest, nie? A nie tak jak daje ci pola w Korei, jak wczoraj, nie? Wczorajsze pole w Korei to było naprawdę tragiczne. To mi wygląda na Amerykę Południową w sumie. No tak by wyglądało, nie? Tak by wyglądało, takie białe domy itp. Itd. Aha, ty tak jedziesz. Ultajec ogólnie. Ciekawa okolica. Ale to, że okolica jest ciekawa, nie oznacza, że wiem, gdzie to jest. No, dobra, w dół jechać. Strasznie dobre widoki. On ma białe blachy i tamten też miał, więc może nawet bliżej Ekwadoru. Chyba że żółtą zobaczę, to... Nie, tak na granicy będę klikał, bo tak mi to wygląda. Czystą białą blaszkę. Coś ja tutaj ciekawego zobaczę. O, napis. Niedużo. O, uuu. Dzień dobry. Czym ty jesteś? No niestety. No nie wiem, gdzie to jest. Ale robili drogę. To miło, że im zrobili drogę tutaj. No Pedro jest. Pedro, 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 P. Czerwona! Czemu oni tu mają czerwone blachy nagle? Mam minutę tylko. Autobus ma czerwone. Jaki śmieszny ludzik. Ej. No jest szansa, że jak dam Ekwador, to będę miał źle, ale... Do jakiejś w ogóle miejscowości zjechałem, tak z tej góry, nie? Coś tu pisze? No niestety nic nie jest napisane. No dobrze. Zaraz się przekonam, gdzie ja jestem. Ale takie pomarańczowe, czerwone blachy? Aż jestem ciekaw. Ła, to był Ekwador, tylko inne miasto. Ej, dzisiaj dobry dzień. O. W kapeluszu. Idzie w lewo w kapeluszu. Czyli Czechy? Szybka runda będzie, co? O, no nie dało mi przeczytać. To jakiś dziwny semafor na przejeździe kolejowym. I co, skąd wyjeżdżam? Al... Su... Zolca. Nie powie mi to za dużo niestety.
No droga ładniejsza, ale nic takiego niestety nie ma. To by na niej mogło być. Spoglądam na nagranie, żeby... A właśnie, bo coś gadać muszę, nie? Bo za dużo wytnę potem materiału i będzie krótkie wideo. A to nie o to chodzi przy nagrywaniu. Bo wczoraj wyszło 7 minut. Ale już stwierdziłem, że no trudno, skoro nie gadałem, no to nie będzie 7 minut. Ale powiem wam tak, no kończy się daily powoli na kanale, także... Wrzuciłem w ogóle post, jeśli chodzi, możecie zadawać pytania odnośnie tego daily tam i w ogóle kanału czy coś. Wezmę do odcinka podsumowującego, dam. Jeśli o to chodzi. Że to chciałbym powiedzieć, że na pewno można. No i co? No i no nie będzie GeoGuessrka przez jakiś czas teraz, bo nie powiem. Jest to dla mnie taki weekendowa seria. A tak to, no, zapalony do tego GeoGuessra jakoś super nie jestem niestety, nie? I co ja chcę kliknąć? Czechy, Słowację? Co ja chcę bardziej? Zona, Sona, nie wiem. Węgry, jeszcze inny kraj. Węgry mają U? Wiem, że w Chorwacji na pewno była, że na Węgrzech to nie. Dobrze, no i mamy znowu jakiś kraj europejski, to mnie nie pomaga mi to, bo... No, słupkoznawcą nie jestem niestety jakimś największym. Ale już znaki unijne czytać lubię. Projekt napisany J przez J. Zacięci ukończeni. Skalna Welki. Ej, czekaj. Czy to nie było gdzieś... No niestety się nie dowiem. Innowacje produktu do wyrobu porcelany. I porcelany normalnie robią. Nie, Welke Luch to już jakby była naprawdę w Czechach. Może się znajdzie, co? Nie, no małe jest. Kurczę, jakiś numer drogi, jakieś coś by się przydało. Po języku już się więcej nie dowiem niestety. Mam minutę. No i przydałby się jakiś duży znak, nie? Luby. Chris Zowatka. To nie jest duży znak. Pewnie takiej miejscowości, takiej wielkości, nawet w Polsce miałbym problem <laughs> pewnie. Właśnie, bo są szoszny są. Czyli to musi być bliżej nas, bo jakby potem już niżej, im niżej jakby w Europie, tym mniej sosyn jest, nie? Tu w ogóle ścieżka. Na jakiejś większej drodze jestem, ale niestety dość późno. Także no, nie dowiem się za wiele. No są sosny, więc tak gdzieś wyższą część dam tych Czech.
No i to była wyższa część Czech, ale bliżej Niemiec. O, i zawadka się pokazała. Ale czy ja bym to zobaczył? No nic, ale dzisiaj punktacja prawie 20 tysięcy, także nie było aż tak źle. No, Ameryczka, Honolulu, nie? Honolulu strollowało, a tak to bardzo, bardzo dobry wynik. Ta strona coś zaczyna coraz gorzej działać, także to chyba oznacza, że trzeba zakończyć ten odcinek, także zapraszam was na inne odcinki na kanale. Ostatni tydzień daily rozpoczynam w jutrzejszy poniedziałek, także oglądajcie, zobaczcie, co to będzie, no i zapraszam na kartę społeczną oraz na Discorda tam. Pojawią się różne i różniste posty oraz informacje. Na razie, hej pa, cześć!